Obchodzimy dzisiaj tę niedzielę Słowa Bożego, którą papież Franciszek już po raz szósty proponuje dla całego Kościoła. I jedna z takich myśli, która wynika z tej propozycji, to ta, aby postawić Słowo Boże w centrum naszego życia. Niejako, jeżeli już jakoś jest Słowo Boże ważnym elementem naszego życia, postawić je gdzieś na nowo w centrum jeszcze bardziej, a jeżeli jeszcze nie jest za bardzo czymś ważnym, aby od dzisiaj zacząć stawiać Pismo Święte bardziej w centrum naszego życia. Poszukiwanie takich, takiego centrum, czy nazwijmy to może nawet punktem, od, punktem odniesienia, ważnym punktem odniesienia dla naszego życia, takie poszukiwanie jest bardzo naturalne. Gdybyśmy troszeczkę sobie uświadomili, jak się zachowujemy w jakimś nowym pomieszczeniu, w nowym miejscu, albo gdy wchodzimy do, do metra, wchodzimy do autobusu, rozglądamy się po tej przestrzeni. Rozglądamy się, jakie są odległości, rozglądamy się, jacy są ludzie, patrzymy, czy wszystko jest bezpiecznie. Jest to naturalne, robimy to często bardzo nieświadomie, jest to odruchowe, każdy jakoś tak robi, mniej czy bardziej, ale jest to coś naturalnego, kiedy jesteśmy w tych wymiarach naszej przestrzeni, czasu, tak jak funkcjonujemy na ziemi, w tym świecie materialnym. Więc poszukiwanie punktów odniesienia jest czymś naturalnym dla człowieka. I każdy z nas takie punkty odniesienia ma, nie tylko w tym sensie materialnym, nie tylko w miejscach nowych, ale także w domu. Mamy jakieś udekorowanie domu, urządzenie domu, bo takie ustawienie gdzieś domu jakoś nam służy. Jest dla nas pewną przyjemnością, odpoczynkiem, dobrze nam być w domu, który jest tak, a nie inaczej urządzony. Mamy swój ulubiony fotel czy krzesło, miejsce odpoczynku, miejsce pracy, miejsce snu. To są ważne punkty odniesienia dla naszego naturalnego, fizycznego życia. Ale mamy też takie punkty odniesienia wewnętrzne. Wielu z nas o czymś ciągle myśli, o jakiejś jednej czy drugiej ważnej sprawie. Czasem jest to jakaś sprawa z historii. Jeśli jest przyjemna, to podnosi nas na duchu, jakieś wspomnienie czegoś dobrego, może wspomnienie także naszych sakramentów, wspomnienie miłości, wspomnienie czegoś, co nam dawało siłę, życie. Pamiętamy o tym często, jest to dla naszego wnętrza punkt odniesienia. A jeżeli jest to coś przykrego, to też bywa, że dość często budujemy nasze odczuwanie, nasz wewnętrzny świat, ciągle pamiętając o jakiejś krzywdzie, o przykrości, czy o jakimś grzechu, czy jakimś złym zdarzeniu. To na nas wpływa i jest dla nas, chociaż się wydarzyło dawno, ciągle punktem odniesienia. Więc jest to coś, co zwyczajnie robimy, czy w świecie fizycznym, czy w świecie wewnętrznym, że żyjemy w pewnej sieci punktów odniesienia, że ich poszukujemy. Jest to coś bardzo naturalnego dla nas. I dzisiaj Kościół i, i także Słowo Boże, które czytaliśmy, bardzo piękne są szczególnie pierwsze czytanie Ewangelia, mówią o tym punkcie odniesienia, odniesienia, jakim jest Księga Bożego Słowa. Że to był punkt centralny w czasie świętowania, który opisuje dzisiaj Księga Nehemiasza w pierwszym czytaniu. <clears throat> Punkt centralny, na który nakierowało się, nakierowywało się serce ludzi. Mamy takie dosłowne jedno zdanie, że wszystkie uszy słuchaczy były skierowane ku, ku Księdze Słowa, a w synagodze w Nazarecie słyszeliśmy o tym, jak Jezus w tej synagodze czyta z księgi, wszystkie oczy były utkwione w nim. Czyli Jezus i księga, z której czytał, były takim ważnym punktem odniesienia, punktem orientacji, punktem wpływającym na, na serce, na uszy, na umysł, na wnętrze. To samo w pierwszym czytaniu, w tym dniu świątecznym czytania z księgi, bardzo piękny opis wzruszający ludzi, którzy płakali słuchając z księgi tego, co było czytane. Był to dla nich ważny punkt odniesienia. Zarówno fragment, który czyta Jezus z księgi proroka Izajasza, jak i to, co czytał pisarz, pisarz Ezdrasz w pierwszym czytaniu dla ludu, są to fragmenty, które pocieszały serce. Księga Izajasza, ten fragment, który Jezus czytał, jest to nawet dosłownie przez badaczy nazywana część Księgi Izajasza, Księga Pocieszenia, skierowana do tych, którzy wrócili po wygnaniu do Ziemi Świętej i tam znaleźli ziemię ciągle zniszczoną po najazdach, po tym jak zostali uprowadzeni, wrócili, nadal była świątynia w Jerozolimie zniszczona i wiele innych zniszczeń. Tę samą sytuację opisuje nam pierwsze czytanie, kiedy odbudowywano kraj i znaleziono księgę i zaczęto z niej czytać, było to ogromne pocieszenie dla tych, którzy wrócili z tej niewoli. Pocieszenie, że Bóg razem z nimi wrócił do tego kraju i razem z nimi odbudowuje to miejsce. A więc zaproszeni jesteśmy dzisiaj, aby Pismo Święte stało się dla nas ponownie, albo w ogóle od teraz, albo głębiej niż do tej pory, punktem odniesienia. I znowu w tym wymiarze fizycznym, dzisiaj na liturgii wnieśliśmy księgę Ewangelii, aż pięknie ozdobioną, którą dziś teraz wszyscy widzicie. Kładziemy ją na ołtarzu, żeby pokazać, że Słowo staje się ciałem. I w drugiej części Eucharystii tam będzie się odbywała uczta, w której Jezus weźmie chleb i powie, to jest moje ciało. On jest Słowem, które stało się ciałem.
Możemy coś podobnego zrobić w naszych domach. Gdzieś postawić księgę Pisma Świętego, Biblię, w jakimś miejscu, w jakiejś półce, w jakimś miejscu, które będzie widoczne, widzialne dla wszystkich i że fizycznie w tej naszej przestrzeni, wokół której się orientujemy, będzie to ważny punkt odniesienia. Że nasze serce będzie i nasze oczy będą biegły do tej księgi, w której są słowa życia, słowa pocieszenia, słowa dobrej nowiny, słowa o tym, to wszystko, co dzisiaj czytał Jezus, słowa o tym, że Pan Bóg przynosi dobrą nowinę, przynosi dobre słowa, przynosi wyzwolenie, przynosi przejrzenie w naszej różnej ślepocie, kiedy czegoś nie widzimy, co dalej, jakie decyzje podjąć, przynosi wyzwolenie od ucisków, przynosi rok, czas łaski. Ale nie tylko materialna księga może być takim punktem odniesienia, ale warto, jesteśmy stworzeni w tym świecie materialnym, potrzebujemy takich materialnych punktów, ale także to, co księga zawiera. Warto znowu na nowo zacząć czytać księgę. W naszych rodzinnych spotkaniach, może czasami na, na głos dla wszystkich innych, po cichu, dla siebie samego w jakichś momentach, aby punktem odniesienia dla naszego serca, dla naszego myślenia były słowa księgi, słowa życia, słowa przebaczenia, słowa pociechy, słowa nadziei. To bardzo ważne, abyśmy z księgi słów życia czerpali punkty odniesienia. My czerpiemy, bo robimy to naturalnie, jak to już wyjaśniałem, tak? Czerpiemy z punktów odniesienia tych materialnych i z tego, o czym myślimy, co wspominamy, czerpiemy punkty odniesienia z wiadomości, których słuchamy i z wielu innych rzeczy, które oglądamy we współczesnych mediach. I one nie zawsze nas pocieszają, często nas zasmucają. Dwa dni temu na święto świętego Franciszka Salezego papież Franciszek ogłosił kolejne orędzie na Dzień Środków Społecznego Przekazu. Ten dzień jest w Kościele Polskim dopiero we wrześniu obchodzony, ale tradycyjnie dwudziestego czwartego stycznia papież ogłasza to orędzie i tym razem zwrócił właśnie uwagę na to, jak bardzo wpływają na nas media, jak potrafią zmienić percepcję, odbiór na rzeczywistości. Jak potrafią także ranić. I papież zwraca się z apelem do dziennikarzy, aby znaleźli sposób, aby przekaz, który będą opracowywać, mógł być uzdrawiający. Tak ważne i aktualne współcześnie słowa Ojca Świętego. Potrzebujemy, aby Księga i słowa życia zawarte w księdze znowu stały się najważniejszym, centralnym punktem odniesienia dla naszego życia i dla naszego serca. Poprośmy Pana Boga o łaskę, abyśmy wprowadzili w życie tę zachętę, która, którą ta niedziela nam niesie, by postawić w centrum Słowo, słowo życia, uzdrowienia dla naszych serc, dla naszych oczu, dla naszych rodzin, dla naszych domów, dla naszych wspólnot. Amen.